Ok, jest dzisiaj niesamowicie słonecznie, także wybaczcie mi za tą, za ten, za te słońce i za to, jak wygląda ogólnie wszystko, ale no niestety nie mam jak tego inaczej <laughs> nagrać. Hejka, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Słuchajcie, dzisiaj bardzo fajny film, bardzo przyjemny i myślę, że pomocny dla osób, które dopiero zaczynają z oszczędzaniem, ale myślę, że każdy mógłby sobie przypomnieć po prostu co, jak, gdzie i ja sama z siebie też bardzo lubię niekiedy sobie wracać do takich początków, do takich podstaw, no bo niekiedy się zatracamy w tym wszystkim, szukamy dziury w całym i szukamy w ogóle niepotrzebnych rzeczy, a tak naprawdę podstawa to jest podstawa. I w dzisiejszym filmie właśnie chciałabym Wam powiedzieć, jak tak naprawdę zacząć oszczędzanie. I to tak naprawdę zacząć, czyli po prostu od samego początku siadamy sobie i się zastanawiamy, co zrobić, żeby się zająć jakoś, skontrolować nasze finanse domowe. Także bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Wbrew pozorom, na samym początku nie są wcale nam potrzebne żadne fancy sprzęty i tak naprawdę jedyne, czego potrzebujemy, to są trzy rzeczy. Jest to długopis, jest to kartka papieru i jest to kalkulator. Myślę, że większość z nas, jak nie każdy, jest w stanie coś takiego wykombinować, a właściwie to znaleźć u siebie w domu, bo nawet kalkulator można mieć w telefonie, więc tak naprawdę taki prosty kalkulator, najprostszy, więc tak naprawdę mm, myślę, że każdy <laughs> jest w stanie coś takiego wykombinować i tak naprawdę z tym zaczynamy. Nic więcej nie potrzebujemy, żadnego wkładu, niczego tak naprawdę. I teraz lecimy po prostu z koksem. Chciałabym, żeby ten filmik był taki skondensowany, żeby jak najwięcej Wam tutaj przekazać, więc tak, zaczynamy. Na samym początku przynajmniej miesiąc, jak nie trzy miesiące, bo najlepsza by była opcja z trzema miesiącami spisywania swoich wydatków. I to faktycznie spisywania sobie systematycznie tego, jak wydajemy pieniądze, na co wydajemy pieniądze. Najlepiej by to było spisywanie takie systematyczne, ale wiemy dobrze, że nie wygląda to w ten sposób zazwyczaj, więc albo zbieramy sobie wszystkie paragony, które mamy w ciągu tych miesięcy i staramy się naprawdę zebrać wszystkie i później na koniec miesiąca sobie to wszystko spisywać jakoś do Excela, czy właśnie na kartce papieru, tak jak nam jest wygodniej i na jakie mamy możliwości. Albo druga opcja jest taka, że jeśli płacimy kartą, no to wtedy możemy po prostu sobie wejść na konto i zobaczyć co, jak, gdzie i tak dalej. Jeśli płacimy na przykład jeszcze na jakichś platformach typu Allegro i tak dalej, płacimy różne wydatki stałe, typu właśnie rachunki i tak dalej, to wszystko również wypisujemy. Wszystko, po prostu wszystko, na co idą pieniądze nasze w ciągu miesiąca, to sobie spisujemy. No i to staramy się zrobić przynajmniej przez miesiąc, jeśli nie jesteśmy w stanie tego zrobić przez trzy miesiące. No i wtedy jesteśmy w stanie sobie to porównać, bo jakby taka jest fajna opcja <laughs> wtedy, że porównywalność tych rzeczy w ciągu tych trzech miesięcy pozwala nam na to, żebyśmy wiedzieli, czy to, co się działo na przykład w tym danym miesiącu, czy to było rzadkością i zdarzyło się po prostu tak o, czy jest to po prostu standard i tak to właśnie u nas wygląda. Dzięki temu spisywaniu jesteśmy w stanie ogarnąć i zauważyć, myślę, że taką tendencję, na jakie kategorie, jaka mniej więcej suma pieniędzy w ciągu miesiąca u nas idzie. No i dzięki temu jesteśmy w stanie ten budżet domowy faktycznie stworzyć, no bo tak to, wiecie, bez tego spisywania tych wydatków, no to z chmury i, i z nie wiadomo skąd sobie tego nie weźmiemy. Po prostu byśmy musieli metodą prób i błędów różne kwoty dawać z miesiąca na miesiąc, no i ostatecznie byśmy do tego doszli też, ale myślę, że byłoby, trwałoby ale myślę, że trwałoby to zdecydowanie, zdecydowanie dłużej. Dlatego myślę, że najlepszą i najbezpieczniejszą opcją jest spisywanie sobie wydatków przez miesiąc do trzech miesięcy i wtedy jesteśmy w stanie faktycznie oszacować to, ile na jaką daną kategorię w ciągu miesiąca wydajemy. Kolejna rzecz, którą jesteśmy w stanie wywnioskować z tych trzech miesięcy czy tam miesiąca spisywania wydatków, to to, nad czym jesteśmy w stanie popracować w naszym budżecie, czyli gdzie wydajemy naprawdę sporą sumkę i myśleliśmy, że wydajemy mniej, gdzie wydajemy niepotrzebnie pieniądze, gdzie są jakieś emocjonalne rzeczy, gdzie są jakieś takie rzeczy bardziej psychiczne, psychologiczne, które, z którymi mamy problem, no a gdzie po prostu są pieniądze, które są wywalane w błoto później, czy na przykład wyrzucone do kosza. I nad czym jesteśmy w stanie popracować, co jest u nas taką rzeczą, która przyjdzie nam łatwo, żeby zmienić, która jest taką rzeczą, która musimy stopniowo zmieniać, bo jest to troszeczkę cięższe u nas do zmiany, więc dzięki temu jesteśmy w stanie po prostu fajnie sobie zobaczyć, nad czym jesteśmy w stanie pracować w, cia- w, w ciągu tego budżetu, no bo jednak budżet to jest taka ciągła praca, to Wam chciałabym tutaj prze- przekazać taką moją myśl, że budżet to jest ciągła praca nad sobą, ciągła praca nad kontrolą tych wydatków, no bo jesteśmy ludźmi i każdy z nas popełnia różnego rodzaju błędy. Najważniejsze jest to, żeby właśnie na tych błędach się uczyć i żeby cały czas upgrade'ować ten swój budżet tak, żeby pasował do nas. I ja, mimo że prowadzę budżet już bardzo wiele, bardzo długi czas, bardzo wiele miesięcy, to dalej nad nim pracuję, cały czas go upgrade'uję, cały czas go jakoś zmieniam, poprawiam tak, żeby był jak najbardziej dostosowany do mnie i żebym jak najwięcej była w stanie z niego wyciągnąć. No i tutaj, i tutaj druga część właśnie tego spisywania wydatków to to, że jesteśmy w stanie dzięki temu zobaczyć, gdzie oszczędności są w stanie wlecieć do naszego portfela, wlecieć do naszych kopert, czy wlecieć do naszych funduszy jakichś celowych, które mamy. No i dzięki temu właśnie spisywaniu wydatków jesteśmy w stanie przejść do kolejnego punktu, którym jest nasz budżet. No i słuchajcie, kiedy już sobie to wszystko ogarniemy, to jest kolejny podpunkt, którym jest edukacja finansowa. Słuchajcie, ja uważam, że edukacja to jest w ogóle cudna rzecz. To jest po prostu coś, co zostaje z nami przez całe życie. Rozwój nasz osobisty to jest po prostu taka cudowna rzecz. To jest coś, co Mm, nigdy nie jest tego dosyć i z jednej strony to jest przerażające, a z drugiej strony to jest cudowne, no bo dalej jesteśmy w każdym momencie życia, jesteśmy w stanie się rozwijać dalej, mimo że jesteśmy bardzo doświadczeni życiowo, mimo że jesteśmy w ogóle niedoświadczeni życiowo, to zawsze jesteśmy w stanie w jakimś tam stopniu się rozwijać i to jest cudne, według mnie przynajmniej. <laughs> No i właśnie edukacja finansowa to jest jedna z takich rozwojowych rzeczy w naszym, w naszym życiu, która pokaże, pomaga nam, pomoże nam w kontroli naszych wydatków i kontroli naszego budżetu domowego. Czyli po prostu staranie się znaleźć jakieś fajne książki a propos budżetu domowego, a propos jakiegoś właśnie takich finansowych spraw, przeczytanie sobie kilku książek, czy obejrzenie jakichś podcastów, obejrzenie audiobooków, czy na przykład chociażby obejrzenie filmów tego typu jak mój, czyli po prostu jakaś tam edukacja, jakiś tam rozwój i szukanie informacji na ten temat, aby być po prostu gdzieś tam wyżej w tych naszych wiedzowych sprawach właśnie a propos budżetu. Jeśli Was interesują takie rzeczy właśnie związane z budżetem domowym, nie wiecie nic kompletnie na ten temat, no to zapraszam Was również do filmów innych z tej serii, którą teraz właśnie widzicie, czyli Budżet sto jeden. Z tej serii, którą tutaj właśnie widzicie, czyli Budżet sto jeden, one oh one. To zapraszam Was do również innych filmików z tej serii Budgeting sto jeden, czyli właśnie taki mm, skupieniu się na takich totalnych podstawach prowadzenia budżetu domowego, bo tam również tłumaczę różnego rodzaju słowa i różnego rodzaju rzeczy, o których mówię mm, i tłumaczę, co one tak naprawdę oznaczają dla mnie. Także zapraszam Was również do tamtych filmów. No ale tak poza tym, poza tą taką edukacją, mamy również kolejny punkt, którym jest po prostu budżetowanie, budżetowanie i budżetowanie, czyli po prostu robienie tego, działanie, jakieś tam po prostu działanie i tyle. <laughs> No i co nam to działanie daje? No przede wszystkim, słuchajcie, jeśli zaczniemy działać, to będziemy mogli popełniać błędy. A to jest naprawdę dobre, ponieważ na tych błędach jesteśmy w stanie się uczyć i być z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok lepsi. I ja to widzę, że przez moje błędy, dzięki moim błędom, które popełniałam jeszcze rok temu na przykład, teraz jestem w stanie naprawdę dużo przyoszczędzić dzięki prowadzeniu budżetu domowego, dzięki kontroli wydatków. Także słuchajcie, uczenie się na swoich własnych błędach, działanie, yy, celowe działanie, takie porządne działanie, konkretne, to jest kolejny punkt właśnie yy, oszczędzania, i tego, tej drogi do oszczędzania i właśnie prowadzenia prawidłowego, naszego indywidualnego, spersonalizowanego budżetu domowego. I słuchajcie, ostatni punkt, czyli to, co tygryski lubią najbardziej. Możemy w tym momencie, kiedy już faktycznie jesteśmy na tej dobrej drodze, kiedy już budżetujemy, kiedy już działamy, robimy coś i nam to wychodzi, to jesteśmy w stanie w tym momencie zainwestować sobie w jakieś właśnie ciekawsze, fancy rzeczy. Nie wiem, można zacząć od kolorowych długopisów, które nam pozwolą jakoś sobie zakreślić czy zakolorować różnego rodzaju rzeczy w naszym, w nas-, w naszym zeszycie finansowym. Może to być jakiś planer finansowy, jeśli jest w stanie nam pomóc jakoś i nas zmotywować do tego, jak ten budżet zrobić. Ale naprawdę zacznijmy <laughs> od budżetowania, bo jeśli kupimy sobie taki planer i później okaże się, że akurat nie ten nam pasuje, a nie jesteśmy w stanie w tym momencie na samym początku drogi wiedzieć, który by nam pasował, a który nie. No a później w dalszym części, w dalszej drodze, kiedy już jesteśmy w jakimś tam zaawansowanym trybie tego budżetowania i e, prowadzenia budżetu domowego, no to jesteśmy w stanie po prostu wiedzieć, co nam się przydaje, a co nie i dzięki temu wybierzemy prawidłowy planer, który faktycznie nam się przyda. Poza tym możemy sobie zainwestować w segregatory do prowadzenia systemu kopertowego na przykład, albo w jakieś budżetowniki właśnie, albo jakieś jeszcze inne cudne rzeczy, które teraz są po prostu, jest ich multum w różnego rodzaju sklepikach internetowych, więc jesteśmy w stanie wydać na to sporą ilość naszych inwestycji, naszych pieniędzy, które, które zaoszczędziliśmy, ale niekiedy warto, a niekiedy nie. Także myślę, że jak najbardziej nie warto zmieniać kolejności tych punktów, które tutaj podałam, tylko faktycznie iść systematycznie drogą taką, którą Wam przekazałam tutaj w tym filmie. I tak, myślę, że to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Jeśli jesteście już na jakiejś tam dalszej, zaawansowanej drodze do budżetowania i, i oszczędzania i mimo wszystko obejrzeliście ten filmik, to możecie się podzielić swoją historią albo swoimi tipami, sposobami, czy właśnie swoją drogą do budżetowania, jak to u Was wyglądało, jak myślicie, że powinny wyglądać podstawy, to dajcie znać w komentarzach, napiszcie, bo na pewno ktoś się tym może zainspirować i coś z tego wyciągnąć. <laughs> Także serdecznie Was do tego zapraszam, tak jak zawsze. Ja, jak wiecie, bardzo lubię czytać Wasze komentarze i bardzo lubię się z Wami integrować przez te komentarze. Jeśli macie jakieś pomysły inne na filmy, albo z takich właśnie podstaw oszczędzania, albo takie bardziej zaawansowane, lub coś, co po prostu Was by interesowało, to serdecznie również zapraszam do zostawienia tych pomysłów w komentarzach. A ja się z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to wiecie, co zrobić. I do następnego filmu. Pa, pa!